Jerōnie, jako jŏ żech je wyrōmbanŏ w kosmos.
Sztefa, gdzie byłaś? Ja tu czekam 3 godziny.
Brajan, nawet mi niy gŏdej, wiysz? Jŏ cie bardzo przepraszōm, ale już żech chyciła pana.
Jakiego pana? I za co go chwyciłaś?
Za nic go niy chyciłach, po prostu mōm pana.
No pewnie tak, bo tobie już nie wystarczy zwykły chłopak. Pana ci się zachciało. Ty masz romans.
Ty gupieloku, niy mōm żŏdnego romansu. Po prostu żech chyciła kapcia.
Pewnie jeszcze teraz przemoc domowa. Najlepiej to mnie zabij i sobie tutaj zamieszkajcie z tym twoim panem.
Brajan, jŏ niy wiym, czy ciebie chyba jakiś pyrlik ślecioł na tyn gupi łeb? Pana mōm, rozumisz? Ta, ôna, pana, pana, ôna, pana!
Jezus Maria! Ty mnie zdradzasz z transwestytą.
Brajanku, dziubeczku, patrz na mnie. Złapałam gumę.
A gumę! <laughs> A, no, to dobrze, no. No, bo zdradę to ci wybaczam, ale jakby z tego dzieci były, o, to nie.
Gliwice, Piekary Śląskie, Pszczyna i Łaziska Górne. Zapraszamy na nasze występy na żywo. Jesteśmy zdolni i skromni.